Dzień dobry, witamy Państwa dzisiaj pod siecią handlową. Sieć handlowa, proszę Państwa, Kaufland, która zgodnie z raportem Najwyższej Izby Kontroli sprzedaje konsumentom rakotwórcze mięso, rakotwórczą żywność, te substancje do kontroli. Ten sklep, proszę Państwa, oznaczymy dziś w ten sposób. Proszę Państwa, dalsza taka żywność sprzedawana bez kontroli przez tego typu sieci będzie zabijała polskich konsumentów. Dziś robimy akcję. Akcja Konfederacja informuje polskich konsumentów. Chłopaki, trzymajcie ulotkę, ale weźcie jeszcze jedną, będziecie mieli. Rakotwórcza żywność sprzedawana jest w tych sieciach. Nikt o tym, proszę Państwa, nie mówi. Dlatego dzisiaj taką klepsydrą, proszę bardzo, rakotwórcza żywność w markecie. Taką klepsydrą dzisiaj oznaczyliśmy sklep Kaufland w Kamiennej Górze. Rakotwórcza żywność, proszę Państwa, w mięsie, narażanie małych dzieci. PiS z Platformą Obywatelską ukrył raport Najwyższej Izby Kontroli przed opinią publiczną, żeby ta sprawa nie wyszła na jaw. Na stronie polskikonsument.pl znajdziecie raport Najwyższej Izby Kontroli, znajdziecie informacje i filmy, rozwiązania, które my proponujemy, powołanie Agencji Bezpieczeństwa Żywności, chrońmy małe dzieci. Trzeba chronić dzieci. <clears throat> Pani nie kupuje parówek, bo parówki to wszechświat, wszystko w nich jest. Moi drodzy, takie akcje będą prowadzone do końca kampanii wyborczej. Będziemy informowali konsumentów, będziemy informowali obywateli, co nam sprzedają, co nam ferują tego typu markety. Wybudowane, proszę Państwa, to jest wszystko za pieniądze konsumenta. Niszczą polskie sklepy, niszczą polskich rolników. Nie ma, proszę Państwa, opłat, nie płacą za parkingi, nie płacą, proszę Państwa, podatków na terenie Rzeczypospolitej Polskiej. Importują 80% żywności na teren Rzeczypospolitej Polskiej. W tuczu nakłaczym sprzedają mięso, które nie spełnia norm bezpiecznej żywności. Jak widzimy, żadna partia polityczna o tym nie mówi, ale dzisiaj z udziałem pani poseł Czernow, którą zapytaliśmy, co ma zamiar z tym zrobić, upublicznimy filmik, zobaczycie Państwo, jak zachowują się posłowie Platformy Obywatelskiej, których pytamy, O debatę, o próbę dyskusji na ten temat i nie można. Bardzo Wam dziękujemy. Idziemy dalej informować konsumentów. Witamy Was serdecznie. Możemy Wam dać ulotkę na temat rakotwórczej żywności.
Raz w miesiącu, a nie tylko tydzień przed wyborami.
Rakotwórcza żywność. Kończymy to. My dalej działamy. Słuchajcie, miłego wieczoru. Ten sklep jest dzisiaj oznaczony. Wszystkie sklepy będziemy takimi klepsydrami oznaczać. Czas najwyższy na wprowadzenie polskiej normy bezpiecznej żywności. Czas na wprowadzenie kontroli. Czas na wprowadzenie opodatkowania tych marketów, a 1% z podatku obrotowego tych marketów powinien iść na leczenie Polaków. Taka właśnie powinna być dyskusja. Niestety PiS i Platforma Obywatelska tutaj w naszym regionie nie chce podjąć dyskusji, boją się dyskusji, ale my to robimy. Widzicie, uświadamiamy konsumentów, będziemy to robić. Takie akcje będą coraz częstsze, także do miłego, do zobaczenia i miłego wieczoru.